Witam w nowym tygodniu i odcinku z Motoinformacji, a w nim między innymi nowy Mercedes A czterdzieści pięć oraz Mercedes C L A czterdzieści pięć, nowe Renault Megane R S Trophy-R, nowo, nowa Toyota Yaris na torze, nowa Kia Sorento oraz rendering nowej Skody Fabii. Zaczynamy. Oto Mercedes zaprezentował najmocniejszą wersję Mercedesa klasy A, A czterdzieści pięć. Nowa odmiana wyróżnia się grillem od Panamericana i czarnymi detalami. Nowe A czterdzieści pięć zadebiutowało na festiwalu w Goodwood. Jest dostępne w wersji A czterdzieści pięć S z wyróżniającą się większą mocą. Pod maską drzemie trzystuosiemdziesięciosiedmiokonny silnik, a wersja A czterdzieści pięć S posiada silnik o mocy aż czterysta dwadzieścia jeden koni mechanicznych. A czterdzieści pięć dostępne będzie z ośmiostopniową dwusprzęgową A, z dwusprzęgłówką A M G Speed Shift i napędem cztery Matic Plus. Za dobrą aerodynamikę odpowiada aluminiowa płyta umieszczona pod silnikiem. Oprócz A czterdzieści pięć mamy też C L A czterdzieści pięć z grillem od Panamericana i czarnymi drapieżnymi detalami. Nowe C L A czterdzieści pięć przyspiesza do setki w cztery przecinek jeden sekundy, a w wersji C L A czterdzieści pięć S tylko w cztery sekundy. Pod maską drzemie taki sam silnik jak w A czterdzieści pięć o mocy trzystu osiemdziesięciu siedmiu koni mechanicznych. Auta do sprzedaży wejdą pod koniec lata. Od A trzydzieści pięć wnętrze A czterdzieści pięć i C L A czterdzieści pięć różni się bardziej sportowym charakterem i detalami z włókna węglowego. Renault pokazało najmocniejszą odmianę Megane o nazwie R S Trophy-R na torze Nürburgring. Przejechał z czasem siedmiu minut pod maską silnik jeden kropka osiem T C O mocy trzystu koni mechanicznych i czterystu niutonometrów momentu obrotowego. Łączy się z manualną skrzynią biegów. Auto waży tysiąc trzysta sześć kilogramów, maskę wymieniono na kompozytową ważącą osiem kilogramów i nowy dyfuzor z włókna węglowego. Megane R S Trophy R ma dziewiętnastocalowe obręcze ważące jeden przecinek dwa kilogramy, czyli dwa przecinek cztery kilogramy. We wnętrzu pozbyto się tylnych siedzeń i zamontowano tam klatkę bezpieczeństwa oraz kubełkowe fotele.
Od debiutu trzeciej generacji Yariski minęło sześć lat. W dwa tysiące dwudziestym roku zadebiutuje czwarta generacja Yariski, która jest testowana na torze. Zarówno w zwykłej odmianie, jak i w G R M są testowane. Możemy się spodziewać agresywnych detali oraz ostre zakończenia reflektorów. We wnętrzu pojawi się ośmiocalowy ekran centralny i aż dziesięciocalowy wyświetlacz head-up. W gamie mogą się znaleźć trzy odmiany spalinowe jeden kropka zero oraz turbodoładowany jeden kropka dwa i jeden kropka sześć, a także hybryda z dwoma poziomami mocy. Kia powoli zdejmuje kamuflaż nowej generacji Kia Sorento. Nowe Sorento dostanie ogromny grill z połączonymi światłami. Sorento dostępne będzie w wersji spalinowej i hybrydowej. Pod maską silnik o mocy czterystu trzydziestu koni mechanicznych, a w hybrydzie zasięg do pięciuset kilometrów. We wnętrzu pojawi się zapewne duży ekran centralny oraz dziewięcio- lub dziesięciocalowy wyświetlacz. Nowa Skoda Fabia pojawi się w dwa tysiące dwudziestym roku, a oto rendering, jak może wyglądać nowa Fabia. Widać duży czarny grill z małymi wąskimi reflektorami. Z tyłu pojawi się, pojawią się reflektory w kształcie liter C oraz duży napis Skoda. Z gamy czwartej generacji Fabii zniknie kombi, a wejdzie odmiana hybrydowa i R S. Dzięki za oglądanie Motoinformacji. Zapraszam dziś na top dziesięć ciekawostek o marce Fiat. Do zobaczenia. Cześć!